Czyli na P, dobra, powodzenia.
Powodzenia.
<laughs> Powodzenia.
Powodzenia.
Masakra z tym wszystkim. Co on tu wchodził? Dziwne.
Położenie?
Prawo.
Prawo planetki.
Przełącznik.
Prawo przejście.
Prawo pod przełącznik.
<laughs>
Pod przełącznik.
Pozdro.
Pozdro.
Prawo powyżej pachołka.
Podejrzany?
Powyżej pachołka.
Powyżej pachołka.
Przeciwnik.
Sandwich przyjemny.
<laughs>
Czy piw
Podejrzany.
Eybi piw paw, sandwich, pobieranie piw paw.
Prawda. Prawda, prawda.
<laughs>
AB Piw Paw, Naczos.
No.
AB potwór?
Przeciwnik.
Przeciwnie.
AB?
AB.
Przepraszam, przepraszam.
Piw paw, sandwich download.
AB potencjalny.
Ale
Przyjazny.
Sandwich Wixa przyjaciel.
AB przyjazny.
AB potencjalny przeciwnik.
Przy
AB pewny?
Piw paw, sandwich potwierdzi.
Prawda.
Pomijamy?
AB prawda.
Sandwich potwierdza.
Sandwich
AB powiedział prawdę.
Sandwich prawnik.
Sandwich AB przeciwny?
AB piw paw?
Prawnik potwór?
AB piw paw.
Potwory?
Prawnik potwór.
Potwory.
Przeciwnie. Sandwich, sandwich
Pomijamy?
Proszę państwa, pomijamy.
przyjaciel.
Prawda, prawda, prawda.
Pomijamy.
Proszę państwa, pomijamy.
Prawda, ATM Pokémon.
Patologia.
Pominąć?
Patologia.
Pepega.
Pomijaj. O, waliło.
Przyjaciel, prawda.
Przeciwnicy.
Przyjaciel.
GBN.
Porobieni.
Prawda.
<laughs> Oddychać nie mogę. <laughs> Co to jest, kurde, za gra?
Kurde, cholipka, chodźcie się podpalić, ziomy. A nie. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Idziemy z Wixą. Wixa chyba raczej nas nie pobije, mam nadzieję. Że Wixa friendly.
ATM przeproś.
Przyczyna?
Sandwich AB, Sandwich AB, AB, potwór, sandwich, prawnik, ATM, pobieranie, PAW.
Przyczyna przycisku. Powód.
Patologia.
Powody?
Powód?
ATM, pobieranie, piw paw, sandwich AB,
Powiedział.
ATM.
Potwór?
Sandwich pobieranie piw paw.
AB potwór, sandwich prawnik.
AB piw paw.
ATM potencjalny pajac?
Klapek podejrzewa Amongo. Podejrzanie podchodził pod klapka.
Prawdziwa prawda.
Podejrzanie pod koniec rundy podszedł pod klapka.
ATM.
Klapek pomocy potrzebował.
podejrzany próbuje Pierdolić AB.
ATM pajac.
Pajac przycisk.
Klapek powiedział.
Prawdę?
Prawda? Przeciwnie?
Prawdę.
Prawda, przeciwnie?
Prawda, pobieranie.
Poprzednia AB piw paw, ATM.
Amongo podejrzany?
Amongo przeciwnie.
Podejrzany przycisk.
Próbujmy.
Próbuje przypierdolić AB.
AB potwór.
Pierdolnijcie klapek. Klapek powiedział.
Klapek przyjaciel.
Powiedzenie.
Przestańcie.
Przepierdolicie. ATM.
Przestańcie, powiedzcie powód.
AB potwór.
Powód.
Sandwich prawnik. ATM piw paw.
ATM pewnie pajac.
Pojebało.
Panowie, panie, pomachać.
ATM pojebało.
Pewnie prawda.
A, pa, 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 pa.
Pozdro.
Klapek Pierdolnijcie.
Pomachać.
Pa, pa.
Heja.
Pomachać.
Pominięcie.
Weksi, pomachaj.
Lexi.
Pa, pa.
Sandwich, pomachaj.
Sandwich pomyśl.
Pogłosuj.
Poddym.
Wow.
Ej, mi papa.
ATM
Pieprzone.
Papa.
ATM przepierdoli.
Pomocy.
Grę, ja nie wiem.
<laughs> Jezu, co za patologiczna gra to jest. Ja nie wiem. Dobra, idziemy. Kurde, nie mogę ich zrobić, kurde, ale boję się. Wiksę. <clears throat> Mamy Delvexa, mamy tego.
O,
Przejebane.
ATM Pursuer, ATM Pursuer, Wixa, Papa.
Wixa podejrzana.
Vexi Kwik po prawej.
Przeciwnie!
Potwierdzam. Vexi po prawej.
Wixa Papa, ATM Pursuer, ATM Prawnik, ATM Pursuer, Wixa Papa.
Przy Wixa. Przy Wixa.
Przeciwnie.
Wixa potencjalnie
Przejebiecie.
ATM Prawnik Quick, ATM Pursuer, Wixa Papa.
Przejebiecie.
Persuer?
ATM Prawnik Quick, ATM Pursuer,
Klapek pomija, klapek przegrał.
Wixa przegiąłaś.
Papa.
Przejebiecie.
Pajac!
Proszę państwa. Powalone.
Powalone.
Pacan pajac.
Porobiony.
A, jeszcze jednego gdzieś musimy znaleźć.
Sandwich prawo, klapek prawo. Klapek potencjalnie potwór.
Podejrzany.
GBN potencjalnie pieprznął, ponieważ Ponieważ Klapek podchodził pod pomieszczenie przechowawcze.
Prawda.
Południe. Południowe pomieszczenie przechowawcze.
Przeciwna prawda.
Amongo pomóc przeszkodę. Po przeciwnej prawej.
Klapek potwór.
Papa.
Pojebało.
<laughs> Klapek, pomachaj.
Proszę państwa.
Pojebało.
Powalone.
Klapka pojebało.
Pierdolę.
Pierdolniłem ci.
Pajace.
Prawie.
Przypał.
Poddymione.
S?
Poprawna próba.
Ja nie wiem, wy nie... Jedna runda minęła, wy już zapomnieliście o tym, że kurna, jakby wyrzuciliście ATM-a zamiast...
Patologia. O, teraz my będziemy trollować. Dobra, potrolujemy sobie. Hejka Smat, hejka Mati. Witam na streameczku, na Twitchu. I ma muzyka jeszcze wyłączona.
O.
Prawa, prawa, przy przełącznik.
O, prędko.
Podejrzany?
ATM prąd.
Delvex, Klapek?
Quick powietrze, quick powietrze.
Coś nie działa. <laughs> Coś nie działa to Smat.
Weksy potwierdzi.
Potwierdzi?
Może to zabitcy w sensie działa, nie wiem.
Potwierdzi?
Pan policjant powalony.
Wixa.
Ale muszę tego Sondalersa skonfigurować później.
Weksy potwierdzi quick powietrze?
Sporo rzeczy tutaj potrzeba tym.
Weksy
Sandwich.
Pamięć przeciwna.
Pojebane.
Nie mam, bo dopiero przecież jestem na
Klapek, Delvex.
Delvex.
tym, na początku. Dopiero to jest kanał założony, muszę mieć
Ej,
<clears throat>
najpierw towarzysza i później partnera.
Przy przekaźnik, przy prąd.
Chyba na towarzyszu mogę już mieć subskrypcję.
Amongo pomieszczenie?
Prawo.
Pamięta Klapek pomieszczenie. Poszedł.
Sandwich, pomieszczenie?
No, dopiero jak towarzysz będzie, to będzie subskrypcja. I mi się wydaje, że sound alertsy działają tylko zabitcy.
P, P, A, P, P, P.
Chyba.
P, P, P.
Nie wiem, nie wiem, jak to jest jeszcze skonfigurowane, to muszę się wszystko przyjrzeć. Jeszcze na Tip for Stream muszę się przyjrzeć. Także trochę jest jeszcze do badania.
Przy...
Na razie tak odgórnie.
AB prąd. ATM prąd, AB.
Ej, przy prąd. Przy przekaźnik.
Chyba nie.
Przyjaciel.
Gdzieś tam patrzyłem, ale chyba nie.
Pomieszczenie pod paliwo.
Podejrzany.
A mi niepotrzebny, bo to jest słaby ten Minecraft.
Weksi przyjaciel pojebany.
Bez modów, bez niczego.
<laughs>
Taki sam suchy.
Pomieszczenie pod paliwo.
Po co mi taki Minecraft?
Prawda.
Lepszy na jar.
Nie, prawda.
<laughs>
Pan policjant podgląd.
Pan policjant porządku pilnuje.
Podejrzany.
Weksi.
Pomiń.
Pomiń.
Weksi pies.
Wiksa podejrzana.
Prawda.
Wiksa przyjaciel.
Musi mieć średnio 3 osoby na live, streamować chyba przez 7 dni, mieć 50 obserwujących. No mamy już 15.
Wiksa podeptać.
<laughs> Mamy już 15.
Przyjaciel!
Rozsyłajcie, rozsyłajcie do większej ilości osób.
Podeptać przyjaciel.
Rozmnóżcie się. No, a powolutku pozdobywamy. Wydaje mi się, że i tak jest lepiej niż ten. W sensie i tak będzie lepiej, jeśli chodzi o zasięgi, niż wcześniej na YouTubie. No, oni tak przy mnie stoją. Okej. To było trochę dziwne, że tak we dwójkę przy mnie stali. Co jest? What the? O nie. Spadam stąd, kamuflaże. Dobra, nie zabił mnie. Jeszcze raz pójdę tego taska zrobić i pójdę tutaj.
Pomieszczenie.
Wixa?
Przeciwne prawo?
Przeciwne prawo.
Wixa, przeciwne prawo.
Przeciwne prawo.
Przy prąd?
Powietrze.
Pod prąd.
Powietrze.
Powietrze.
Powietrze patyk,
Przyciemniony przeciwnik.
Podwójne powietrze, podwójne powietrze.
Sandwich papa.
Podwójne
Wixa przypadniętym.
Sandwich papa.
Quick podejrzany.
Twór. Weksi pies.
Wixa ATM para.
Potwór, Twór sandwich pożarty.
Wiksa papa.
Podejrzany.
Wiksa podejrzana.
Sandwich pożarty.
Przyjazna.
Potwór sandwich?
Powiedzieć podejrzany, powiedzieć podejrzany.
Nie. Nie. Sandwich
Po przeciwnie prawej Wixa przypadły.
Quick podejrzany.
Potwór.
Wixa, Naczos, podeptać.
Sandwich pożarty. Sandwich pożarty. Sandwich pożarty.
Wixa, Naczos,
Żarty.
Pożarty.
podeptać.
Wiksa przyjazna.
Sandwich pożarty.
Wixa, Delvex, podeptać.
Wiksa przyjazna.
Wixa, papa.
ATM, Wixa, para.
Wiksa przyjazny przyjaciel!
Quick potężny.
Sandwich pożarty.
Patatali, para.
Quick potężny podejrzany.
ATM
Przechodzili para.
Pies.
potencjalna para.
Wixa, papa.
Przyjazny przyjaciel!
Pomińmy.
Wixa, papa.
Przyjazny przyjaciel.
Pomińmy.
Weksi przeciwnie.
Przyjemiecie.
Pomijanie pajac.
<laughs>
ATM potencjalnie potwór.
Przyjazny przyjaciel.
AC. <laughs>
Przemiana. Potężna przemiana.
Powiedzieć podejrzany Wiksa.
ATM wyjebaliśmy. O Jezu. Taki bruch trochę. Ale no. Chciałem tym swaperem kogoś trollować, no. Swaper jest bardziej do trollowania ludzi niż do samego grania. Ja zaraz zginę, ale no. Ja czuję się spełniony. A jak jeszcze było gdzie trafem, to akurat skisnę. Jak się okaże. O, kolibka. Nie zdążyłem.
Przyjazny Wiksa.
AB potwór, AB potwór.
Wixa przejebała
Przyjazny
AB
Vexi.
Wiksa.
potwór, AB potwór.
Przyjazny Wiksa.
GBN podejrzany Wixa pierdolnąć Vexi przy AB.
Ej! Weksi potwór! Weksi potwór, Weksi potwór, Weksi potwór.
AB pierdolnął
AB
Wixa potwór.
Vexi.
Wixa potwór.
Portal Maker, AB postawić portal prąd, przechowalnia.
Wixa.
Wixa
AB
Wiksa
przypierdolić,
przejebał Vexi pod powietrzem.
przyjazny.
Wixa
Wiksa
Wixa przypierdolić Vexi przy powietrzu.
potwór.
Weksi potwór, Wiksa przyjazny.
Wixa, Wixa GBN potwór.
GBN, GBN,
Wiksa przyjazny, Weksi potwór.
Wixa GBN potwór.
Weksi potwór, Wiksa przyjazny.
GBN potwór, Wixa potwór.
Prawda przeciwna.
Wiksa przyjazny.
Prawda.
Quick powody.
AB
Weksi potwór.
Quick prawda, quick prawda.
przejebał, AB przejebał Vexi pod powietrzem.
Pogłosować GBN, pogłosować Wixa.
Wixa, Wixa.
Powody.
Pierwsza Wixa.
Powody AB potwór.
Wixa, Wixa
Była Vexi.
Wiksa przyjazny, Weksi potwór.
przypierdolić. Wixa przypierdolić przy powietrze.
Wiksa przypierdolić Weksi, ponieważ
AB Portal Maker, postawić portal prąd i przechowalnia.
Mongo. Wixa potwór.
Wiksa
ATM.
Wixa, potwór, GBN, potwór.
przyjazny.
ATM powiedział Wixa potwór.
AB potwór, AB potwór.
GBN Wixa potwór.
AB potwór.
Wiksa przyjazny, Weksi potwór.
Amongo, proszę.
Przeciwnik GBN, przeciwnik Wixa.
Amongo pajac.
Amongo.
Pozwolić!
<laughs>
Wixa,
<laughs> Pozwolić podeptać Wiksa GBN.
Wixa, papa.
Pozwolić podeptać Wiksa GBN.
Wixa GBN pajace.
Amongo przykro, Amongo pajac.
Pozwolić. Pozwolić Wiksa podeptać.
Przejebaliście.
Pajace.
Pajacy.
Poprawiłem prąd przy początku.
<laughs> GBN rzuciliśmy. Lul. Lul. <laughs> O cholipka. Halo, naprawdę za szybko. <laughs> Bruch. Chyba nic z tego nie będzie. O, jednak jest.
Pozwolić podeptać, pozwolić podeptać.
Pięknie!
Wiksa potwór.
Wiksa papa.
Pozwolić podeptać.
Wiksa przyszła Amongo. Po prawej.
Przyjazny, pozwolić.
Wiksa potwór.
Wiksa przyjazny, pozwolić podeptać.
Wiksa przypierdolić przypatyk. Przypatyk.
Ponieważ Wiksa przyjazny, ponieważ Weksi potwór, pozwolić Wiksa podeptać.
Poprzednia. GBN potwór.
Wiksa potwór.
Wiksa pożerać?
GBN potwór, jest.
Wiksa przyjazny.
Wiksa potwór. A ten powiedział Wiksa potwór. Wiksa pierdyknąć Weksi.
Ponieważ Weksi potwór.
Wiksa pierdyknąć poprzednia.
Ponieważ Weksi potwór. Wiksa przyjazny.
Wiksa potwór. GBN potwór.
Przyjazny.
Mongo, proszę, Wiksa pajac.
Powiedziałaś AB poprzednia.
Weksi potwór.
<laughs> Amongo pajac.
Mongo, proszę, Wiksa pajac.
<laughs> Przypajacować? <laughs>
Pozwolić podeptać Wiksa Amongo. Pozwolić.
Pojebało?
Pozwolić.
Pojebało? Wiksa papa.
Amongo, proszę,
Pozwolić.
Pytanie, Amongo
Wiksa pajac.
Amongo, proszę.
przypajacować? <laughs>
Proszę.
Pozwolić.
Proszę, Wiksa pajac.
Dziękuję.
Przejebiecie. Przejebiecie.
Jakie dziękuję? Na P miało być.
<laughs>
Podziękujesz. <laughs>
Poważna pomyłka.
O wow.
<clears throat> Pacany.
Debile, no.
Ale czemu rzucałaś to na mnie, że ja to zrobiłem?
Mówiłam, że jest... Nie powiedziałam, że ty.
Ej, AB, AB, AB.
Powiedziałam, że to ja zrobiłam i że masz mi pozwolić zabić.
Ej, ale nie swapujcie tak randomowo.
Ja właśnie chciałem swapować i chciałem znowu z Quickiem
Czemu tak swapujecie?
Ja byłam
swapować. <laughs>
No ale nie swapuj tak randomowo, bo to bez sensu.
szeryfem! Ja byłam szeryfem!
Po to jest swaper, no. <laughs>
AB, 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 AB.
Nie, no to jest sensu.
No.
Pytanko.